Jakiś czas temu, w zasadzie to było już parę miesięcy temu, oglądaliśmy z Gambrim Ojca Mateusza.
Jedno, co mnie bawi od początku, jak jest pokazywany gracz, ale gracz, który jest w grze, prawda, zachowuje się bardzo agresywnie, ma bardzo dziwne, niekoordynowane ruchy.
Tak, tak.
Waldek. Dawaj, dawaj.
Dajesz!
Waldek. Tak.
<laughs> Ja też gram w takiej pozycji zawsze. Robiliśmy to dlatego, że w tym serialu, w jednym z odcinków tego serialu pojawił się wątek gier komputerowych i chcieliśmy sprawdzić, w jaki sposób jest on pokazany. Dzisiaj wracamy w zasadzie do tej podobnej tematyki, chociaż to nie będzie kącik filmowy, tylko kącik czytelniczy, <laughs> ponieważ mamy magazyn um, periodyku, czy, czy numer periodyku, który nazywa się Miesięcznik Egzorcysta, Pismo Ludzi Wolnych.
Mhm.
Dobra, zaczniemy może sobie od właśnie przejrzenia jakby zawartości tego miesięcznika, ponieważ tak, znaczy ja chciałem, zaskakuję, że no, cena wynosi dziesięć złotych, więc jest to sporo, to są w zasadzie dwie kopie symulatora skoków bungee, można za to kupić w zabójczej cenie.
Bo co zaskakuje na samym początku? No. Sporo. Aha, aha.
Nie wiem, czy dobrze to zrobiłem? <laughs> Nie rozumiem.
Gdzie on jest? Dobra, tak wygląda nasz magazyn Egzorcysta. Jak widać, pismo jest troszkę sfatygowane, <laughs> ponieważ parę osób w redakcji już je przeglądało. No i tutaj ciekawostka, pierwszy artykuł w piśmie o demonicznych, uzależniających grach jest pozytywny i jest to po prostu jakaś próba pokazania tych pozytywnych cech gier.
Tak. Mhm.
I w zasadzie
Wspominałeś, że mamy mózg na bieżni, a więc jest jakaś jasna sugestia, że e, gry...
tak, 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 jest fantastyczna grafika z mózgiem na bieżni.
Tak, piękny. Są wymienione trzy tytuły, są pozytywne, a więc rodzice, rozumiem, że chrześcijańscy mogą kupować takie gry bez problemu.
Tak. Mhm. Tak, mamy cywilizację.
Cywilizacja, Portal i Minecraft. To są gry, które mają pozytywne wartości dla, dla autora.
Jest to, jest to rzeczywiście... No ten artykuł wstępny jest, tak jak tu wszyscy zauważyliśmy, rzeczywiście takim próbą, próbą pokazania chyba tego, że, że no nie jest jakiś taki bezpardonowy atak na gry i, i że, że, że od razu tak, widzimy te jasne strony, nie?
Mhm.
No tylko, że problem z tym artykułem pierwszym jest taki, że on jest bardzo chaotyczny. Jakoś bez jakiegoś większego chyba pomysłu był, był pisany, bo tutaj na przykład, tak, na przykład pod koniec najbardziej absurdalne jest to, że pojawia się nagle temat gold farmingu w tym artykule, który, jak wszyscy wiemy, jest raczej negatywny.
Zbiera bardzo różne rzeczy. Tak. Tylko pop. Tak, jak...
Dobra, przestrzeń.
No i pierwsza rzecz, którą widzimy po tym pozytywnym artykule, to kraty zrobione z, z neonów.
Mhm. Człowiek nie może uciec z zero-jedynkowego świata.
Tak.
Ten tekst jest niejako spowiedzią, świadectwem, jak to jest zaznaczone, Piotra, który ma ksywkę R zero siedem Lego.
Tak, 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 tak.
Nie wiem, jak to przeczytać. Jest bardzo nowoczesna, rozumiem, że to przekonuje tych czytelników egzorcysty, że jest to postać prawdziwa, że to nie jest wymyślone, bo ja często przy takich rzeczach i to w ogóle przy różnych publicystykach teletygodniowych nazwałbym to, to mam, to mam bardzo duże wątpliwości, czy to nie pisze tego redakcja tak naprawdę, czy to rzeczywiście jest prawdziwa postać.
Tak. Tak. Tak, tak, tak. To są takie... Mhm.
Grałem w grę o nazwie StarCraft, łączyła ona elementy gry strategicznej i zręcznościowej. To jest niesamowite, ta osoba rzeczywiście wie, o czym pisze, dlatego że StarCraft jak dla mnie jest grą przede wszystkim zręcznościową.
Tak. Tak, no w, w największym skrócie jest to historia kogoś, kto w czasach tego takiego przechodzenia do, do, do życia samodzielnego, czy, czy bez kontroli rodziców, uzależnia się od StarCrafta, e, grając tam w akademiku dniami i nocami, chce być coraz lepszy, ale sam artykuł nie jest jakiś negatywny, nie jest bardzo negatywny względem gier, ponieważ pokazuje, że jest to jakiś taki okres przejściowy w życiu człowieka.
Mm. Tak, chcę być coraz lepszy. Mhm. Fakt, że tak jak on opisuje swoje życie, to mam wrażenie, że każdy, kto fascynował się mocno grami, to miał taki okres, w którym troszeczkę przestawał nad tym, nad tym kontrolować i sobie zdał w pewnym momencie sprawę, że to też nie do, nie do końca o to chodzi, żeby cały wolny czas spędzać w ten sposób, bo dobrze o tym wiemy.
Tak, tak. Właśnie do tego zmierzam. Tak.
Mm.
Ze znajomym grywałem od wieczora do godziny piątej lub szóstej rano, kiedy on szedł spać, łączyłem się z graczami ze Stanów Zjednoczonych, którzy jeszcze nie spali. Ja miałem dokładnie takie same przejścia w pewne wakacje, że przez trzy miesiące e, dokładnie tak było, że grałem rano za dnia z Polakami, w nocy e, goście ze Stanów się budzili.
Powoli temat ewidentnie się zmienia.
Tak.
Stopniowo przechodzimy w coraz bardziej, nazwałbym to hardkorowe treści, w których będzie coraz więcej ataków i poszukiwania złych duchów. No i właśnie tutaj mamy okultyzm i satanizm w grach komputerowych.
No i tak, tu mamy artykuł już o, o tym, jeśli dobrze pamiętam, tak.
Rewelacyjne cytaty. Samo zabijanie stało się nudne, to widać wyraźnie.
Tak, tu jest ksiądz demonolog z, nie wiem, z jaka specjalizacja, nie wiem dokładnie.
Właśnie fascynujące, że można pójść na seminarium i zostać demonologiem.
No, w tym najbardziej czułem, że ktoś nie, nie, nie jest za bardzo graczem, czy, czy nie miał styczności z tymi grami i to opisuje na zasadzie jakiegoś czytania recenzji, czy jakichś tam e, śledzenia informacji z internetu, bo jak e, sobie pomyślałem, no to było bardzo dużo innych gier oprócz Dark Messiah of Might and Magic, który jest takim klasycznym wręcz przykładem w tego typu publikacjach, z jakiegoś powodu jest ciągle zawsze przywoływany, e, niż tam Devil May Cry dwa.
Mhm. Mhm.
Jest jeszcze bardzo wiele innych, tak, jest, jest wiele innych gier, które można by właśnie e, tutaj, o których można by wspomnieć w, w temacie jakiejś tam sym, symboliki i tak dalej.
Ale mogliby dać Assassin's Creed, gdzie bijesz papieża. Mm. Ale fakt, sami zobaczmy, ten artykuł jest bardzo krótki.
Tak.
Później mamy do czynienia z artykułami, które mają po siedem stron, ale rozbawiło mnie bardzo, że mm, takie idealizowanie świata rzeczywistego, czyli świat rzeczywisty jest inny od świata wirtualnego i to w świecie rzeczywistym promuje się zachowania pozytywne, a agresja są piętnowane.
Nie wyczerpuję tematu. Tak. No.
Dzieci uciekają w światy wirtualne przede wszystkim wtedy, kiedy mają problem w świecie rzeczywistym, a polega on na gnojkach, które cię dręczą w szkole, nauczycielach, którzy cię denerwują i niesamowitej presji środowiska, żebyś osiągnął coś, co ci się w ogóle nie podoba.
Tak, tak. Tak. Czy jak, tak. Jakie, jakiś tak, tak.
To jest kolejne świadectwo, kolejna moc świadectwa, kolejnego gracza.
Tak.
Ta jest naprawdę rewelacyjna. To jest napisane żywym tekstem człowieka, który nie w StarCrafta grał, ale w F P S-y.
Mhm. Tak, tutaj nawet widzę wymienia.
Hexen, Heretic, Doom, Duke Nukem czy The Quake. Dziś uznaję te gry za totalne marnotrawstwo czasu. Do tego stopnia zależało mi na grach, że potrafiłem wyzwać siostrę od najgorszych, kiedy nie chciała odejść od wspólnego komputera.
Tak.
Przyznam, że, yy, że nie, nie, że telewizor, dostęp do telewizora, dostęp do łazienki, to opisuje zwyczajną sytuację, która ma miejsce, kiedy jest za mało, za dużo ludzi do jednego dobra.
Też ci się zdarzyło? Konfliktu.
Uciekałem z lekcji, by znaleźć się w kafejce internetowej, gdzie razem z kolegami rozgrywałem starcia terrorystów z antyterrorystami.
No.
Przyznam, że też miałem taki okres, że troszkę wagarowałem.
Też miałem.
Tutaj doszukiwałbym się czegoś, czegoś głębiej niż tylko gier. Gry są łatwą ucieczką, łatwiejszą niż jakieś inne elementy życia, ale od czegoś się ucieka.
Tak.
Natomiast ta gra pochłonęła mnie tak bardzo, że zerwałem ze swoją dziewczyną. No to to już wskazuje na rzeczywiście jakiś problem, szczególnie w tym wieku, ale historia kończy się dobrze.
Tak. No. Historia kończy się dobrze, jak wszystkie.
Dlatego, że Bóg uwolnił Tomka od uzależnienia od pornografii i samogwałtu oraz zasiał w moim sercu pragnienie oddania gier komputerowych jako ofiary za nawrócenie mojego taty i mojej siostry. Teraz mamy spotkanie z... I mamy spotkanie z egzorcystą. No, przedziwne jest dla mnie to i powiem to całkowicie szczerze i bez żadnej, yy, już bez żadnego śmiechu i obrażenia kogokolwiek, ale niezwykle fascynuje mnie to, jak religia bez filozofii, bez, bez rozmyślania w tym wypadku staje się jakąś kolejną formą nauki.
Mhm.
Tutaj widać, że są jakieś ewidentnie nabudowane zasady, mają zasady, wiedzą, co jest, jakby naukowo zostało coś udowodnione, choćby obecność złych duchów.
Tak.
Sfera, czyli gry komputerowe, jest to sfera, przez którą zły duch może oddziaływać.
Mhm.
Oddziaływać w ten sposób, że, że człowiek oddala się od Jezusa Chrystusa.
Znaczy to chyba osoba... Tak.
Okej. W jaki sposób symbole satanistyczne mogą oddziaływać na osobę grającą? I egzorcysta mówi. Każdy symbol i każda rzecz poświęcona złemu duchowi, nawet jeśli nie ma charakteru symbolicznego, na przykład figurka żyrafy z Afryki, która została poświęcona przez szamana jakiemuś bóstwu, nie ma znaczenia, w jaki sposób posługujemy się tą figurką.
Mhm.
Może ona stać na półce lub w szafie, jest jednak poświęcona demonowi i go przyzywa. Tak naprawdę to jest pierwszy element, którym spotykamy się w tym magazynie, że pasuje to do mm, tej nazwy tego magazynu, że to nie jest tygodnik powszechny, to nie jest światły, nowoczesny katolicyzm.
Tak.
Mamy tutaj takiego trochę z takiej magii.
W kolejnym artykule, dajmy już spokój temu wywiadowi, mamy powrót do właśnie tematyki demonicznych gier komputerowych.
Tak.
Trochę to pokazuje właśnie, że nie do końca wiedzieli, jak do tego podejść. Mieliśmy wcześniej artykuł o satanistycznych symbolach, mamy teraz o demonicznych grach komputerowych. Tak naprawdę można byłoby to połączyć w jeden tekst. Mamy wspomnienie <laughs> Dungeon Keepera, okej, ale bawi mnie wchodzenie na taki poziom szczegółowości, jeśli chodzi o mm, krytykę gier komputerowych.
Tak.
Tu jest krytyka Diablo. W rozdziale siódmym trzeciej części gry czytamy, że Archanioł Imperius, dowódca zastępów niebieskich, został pokonany przez tytułowego Diablo. Jest to kolejna przewrotność. Według Biblii dowódcą zastępów niebieskich jest Archanioł Michał i to on pokonał szatana. Jak z tym dyskutować? Bo porównywanie fikcyjnego świata, yy, fikcyjnego świata Diablo z, ze światem yy, Pisma Świętego.
Tak.
Tak, ale ten artykuł moim zdaniem jest dość słaby.
Mitologii.
Mimo że skupia się na dwóch tytułach, a więc stara się wejść trochę głębiej, to tak naprawdę właśnie mam wrażenie, że no, skupia się na rzeczach, które są nieistotne w tym wypadku.
Mhm.
Na szczegółach, na właśnie czarze opętania, na czarach w Dungeon Keeperze.
Tak.
Trochę krytykując te artykuły tutaj, od jednego bym nie uciekał, że rzeczywiście ona porusza prawdziwie niebezpieczne tematy, szczególnie właśnie mocno uzależniających gier, w które grają młode osoby. Moja znajoma, a właściwie siostrzeniec mojej znajomej, ma rzeczywiście spory problem z oderwaniem się w weekendy od komputera.
Mhm.
W jakimś momencie została ta granica przekroczona i rzeczywiście dziecko, chłopak reaguje niezwykle agresywnie, jeśli nie pozwala mu się grać.
Mhm.
Już jest ten moment, w którym ja jako rodzic byłbym niezwykle zaniepokojony.
No nie ma sensu bawić się tutaj w to, że, że jesteśmy atakowani i musimy się za wszelką cenę bronić przed tym.
Mhm.
Rzeczywiście gry komputerowe mogą mieć te, te negatywne skutki. Ten, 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 ten magazyn jakby łączy tutaj dziwne takie dwa, dwie rzeczy, które nie, nie do końca do siebie pasują, to znaczy i brutalne gry komputerowe i uzależniające gry komputerowe. Ten, te, ten magazyn miesza te tematy, jakby to było równoznaczne, co moim zdaniem jest, jest jakby jakimś błędem, ponieważ taka gra jak na przykład Farmville nie jest brutalną grą, nie ma tam brutalności, są miłe, wesołe krówki.
Mhm.
I to jest większym e, zagrożeniem dla mnie, że, że moje dziecko widzi taką grę i ta gra jest przyjemna, zabawna, nie ma żadnego zagrożenia, jest kolorowa, ale tak naprawdę jest oparta na mechanice uzależniającej i to jest właśnie ten...
Mhm. Nie, e, zga- zgadza się.
Mm, tego w tym, w tym magazynie nie ma w ogóle.
Poruszone są gry jakieś właśnie agresywne, gry brutalne, tak jakby nie widzieli w ogóle segmentu free to play, który moim zdaniem jest znacznie bardziej niebezpieczny dla młodych ludzi, bo jest bardzo łatwo dostępny, bez, nie musisz żadnego pudełka kupować, nie musisz mieć w ogóle pieniędzy, wystarczy, że grę zainstalujesz.
Tak. Tak.
A
To są też przeważnie gry, które mają niskie wymagania sprzętowe, nie mają jakichś tam strasznych tych.
właśnie, tak. I, I tego tutaj nie ma w ogóle poruszonego. Skupiamy się bardziej rzeczywiście na, znaczy skupiają się autorzy bardziej na, na tych grach demonicznych i brutalnych, jakby one były najbardziej niebezpieczne, co, co wcale się z tym nie mogę zgodzić.
Tak.
Ale pojawia się tu jedno ciekawe zdanie pod koniec tego artykułu o narkotyku komputerowym. Producenci gier zatrudniają specjalistów od uzależnień. I to jest prawda, tak. Wirtualna przemoc.
No i na koniec jest mocne uderzenie, wirtualna przemoc, rozmowa z doktor Iwoną Ulfik-Jaworską z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. No to jest ewidentnie już taki propagandowa dla mnie rozmowa, która, w której w zasadzie nie, pyta, nie padają pytania. Pytania są stwierdzeniami, które <laughs> nakierunkowują na odpowiedź.
Tutaj mamy masę cytatów. Jest oczywiście trochę słusznej krytyki y, kilkuletnich dzieci, które bez, y, bez żadnego nadzoru grają masę godzin, spędzają masę godzin przed komputerem, ale jak z każdą rzeczą, y, po prostu tutaj rzeczywiście chodzi o pewien umiar, natomiast takie te nawoływanie, że dzieci bawią się w zabijanie, że zabijanie nie wystarcza, że musisz oglądać coraz mocniejsze mordy, no jest to ta taka, wali tą sztampą, taką sztampową krytyką gier wideo.
Tak, bo tortury, tak. Wiem na przykład o tym, mój znajomy, który jest nauczycielem, opowiada mi o tym, że, bo tu w tym artykule jest chyba gdzieś napisane, że, że nauczyciel jest w stanie rozpoznać, które dziecko gra w gry w domu i bo, bo to dziecko się inaczej zachowuje.
Mm. Mm.
I mój, mój znajomy mi na przykład mówił, że zauważa coś takiego, bo dzieci tam na przykład z, na poziomie podstawówki, grając tam w Minecraft czy inne te rzeczy, później w szkole jakby odtwarzają te różne sceny, które widzieli.
To mnie bawi od, z tymi dziećmi, szczególnie, że dzieci mają tą skłonność do powielania tego, co naśladownictwa, tego, co zobaczą.
Naśladownictwa jakieś.
Pamiętam, że my w szkole podstawowej w drugiej klasie naśladowaliśmy walki w okopach w czasie pierwszej wojny światowej, bo oglądaliśmy młodego, młodego Indiana Jonesa i tam byli ci żołnierze, którzy ledwo co po wyjściu z okopu obrywali.
Chorzy ludzie.
A więc demonizowanie tych zachowań, tego naśladownictwa jest dziwne.
No i tak. Jest tak. I to w zasadzie jest wszystko, jeśli chodzi o egzorcystę, ten głośny numer, o którym w zasadzie dużo się mówi w sieci. No, taki jak się spodziewałem chyba, nie ma, nie ma tutaj w zasadzie słowem podsumowania, co, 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 co gdybać i co jakoś się zastanawiać bardzo. Jest to zrobione pod tą tezę, że te gry są jednak złe.
To, że magazyn Egzorcysta zajął się rzeczywiście grami w taki sposób, pozwolił nam odkryć ten magazyn, zobaczyć, popatrzeć na niego z innej strony.
No tak.
Ja przewiduję, że ten numer będzie sukcesem. Naprawdę jest o nim głośno, jest on dobrze złożony, nakład będzie rósł, moim zdaniem. I to jest dla nich największy sukces, to, że zajęliśmy się tym magazynem.
Będzie rósł.
W Stanach Zjednoczonych pewne dziecko narysowało w szkole swoją rodzinę, mamę, tatę, siebie oraz plecy i tył głowy starszego brata.
A to jest śmieszne.
Dlaczego twój brat nie ma twarzy? Zapytała zaniepokojona nauczycielka. Bo gra, odpowiedziało dziecko.
Bo gra.